Noob Bod? AFK Noob Bod? Kurwa, świecę się. Ała. Trochę dłużej sikałem, no. Siusiu mi się bardziej chciało, to o co chodzi. Nie można siusiu bardziej? A Marta zaraz będzie jebać tutaj pewnie. Czy nie? Dobra. Szybki siczek, tak, bo taki szybki, że sobie jeszcze po nodze, wiesz, polałem, jak odchodziłem. Taki był szybki siczek. Co ten kurwa leopard robi? Chłop, co ma taktyczkę zajebistą. Zajebisty ten leopard, naprawdę. Muszę przyznać, że dobry zawodnik. Jakie losu? Gdzie tam jeszcze do losowania? Halo. Mamełę zwróciła uwagę, że łap nie umyłem po kiblu. Hej, co on znowu rozdaje? Źle, że rozdaje? Mój Boże. Wcześniej konta premium do wocika. Wykrzyknik day, spacja liczba losów. Losowanie dla subiksów. O to, dokładnie, Johnny. Właśnie tak. Właśnie tak. Tam krzakuny przewrócone są. Jest mój ulubiony leopard nawet. <laughs> Był mój ulubiony leopard. Zajebisty zawodnik. No najlepszy po prostu. Oh yeah. Zgęszony zawodowo. Bardzo, bardzo dobra bitwa, panie Leopoldziu. Teraz się jechał zabić, kurwa, do wody, czy co? Bo to tak wygląda, jakby jechał się utopić bardziej. Jutro poniedziałek. Co jutro gramy w ogóle, czaty? Jaki jest na jutro plan na poniedziałkowego streama? Bo Long Darka skończyłem. Może tego, no, Game Decka, co? Chociaż nie wiem, kurwa, jakoś mnie nie ciągnie do tego Game Decka za bardzo. Nie mam jakoś ochoty tego, ten... No właśnie, wiem, że jest do skończenia, ale jakoś taki jestem nieprzekonany. Kurczę, im dalej po prostu w tą grę, tym mi się... Wiesz, mniej mnie ona interesuje, że tak powiem. Chyba dlatego, że się odrobinę czegoś innego spodziewałem dalej.
Gruby podkreślenie niedźwiedź, Prime na rok kupiony, więc co miesiąc będę subował kanał najlepszego streamera World of Tanks w Polsce, czyli New Multishowa.
Uuu. O Co za kurwa gamon niedobry. Nienawidzę cię! Po 3 latach mi takie rzeczy mówisz, kurwa. Planowaliśmy wspólną przyszłość, obiecywaliśmy sobie te suby od lat. A ty na mnie tak plujesz? Nie, Valheim, nie, nie. Co za chłop niedobry, kurwa mać. Szczęśliwy teraz jesteś? Gamoniu? Nieładnie tak, bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie, że się pan zachował. Panie gruby niedźwiedziu. What? Jest jakiś light? Nie ma lighta żadnego, kurwa, ała. Strzał po byku. Jak zaczął odwracać tą wieżę, to już wiedziałem, co się będzie działo. Dalej. Kurwa! Ała! Muszę zjechać na dół, nie? Bo tu mnie będą napierdalać cały czas. Dopóki się nie schowam. Aaaa! Kyrie eleison. Tak, na Henryczku zostało. Chyba że Henryka ruszymy. Henryk też jest opcją jak najbardziej. Albo może... Kurde, może zagramy to, co dzisiaj będę grał. To też jest możliwe, że mi się spodoba. Wciągnie mnie i będę dalej grał w to. Albo ewentualnie możemy tego Medieval Dynasty zagrać też. Bo to też wygląda dość interesująco. Słabo to wygląda. Wypierdalaj. Jakie komendy? Komendy są głośne, tylko uszy masz brudne. Halo. Co za wyzywanko takie? Co to ma znaczyć? Więc w Henryczku zostało jak najbardziej. Dobra, zobaczę. Zobaczę, jak będzie nadchodziła pora, to zdecyduję. Jestem ciekawy tej gry dzisiejszej. Może będzie. Może mnie zainteresi.
Może mnie zainteresuje i na przykład w to będziemy grali. Może tak się okazać. Czaty. Będzie jeszcze ten strzał na niego.
Thank you. Thank you for your support.
Dziękuję bardzo, gruby niedźwiedziu, za 100 bitów.
Guys.
Graj w grę Tomb Raider. Powiem ci, że Tomb Raidera bym nawet zagrał, ale to jest jakaś gra tak daleko na mojej liście, że po prostu są inne ciekawsze dla mnie. A co do Tomb Raidera, to grałem kiedyś, tak jak mówiłem już kilka razy, w tą wersję studencką pierwszej tej odświeżonej części z 2013 bodajże roku to było, tak? To grałem w to, w taką wersję studencką. I chętnie bym zagrał jeszcze to, ale no to za dużo czasu na to zajdzie. Tak, no tak, GTA Vice to jak wyjdzie ta trylogia odświeżona, to kupię i będę chciał zagrać w Vice City, bo ja nie grałem nigdy w Vice City, więc taka jest moja motywacja w tym przypadku. Chciałbym zobaczyć Vice City, bo ludzie mówią, że to fajne. Zobaczymy, czy takie fajne. Klimat będzie na pewno spoko, nie? Posłuchamy sobie Phila Collinsa. Oh yeah. Szkoda, że nie mam strzału na niego. To jest za dużo czołgów, żebym jakoś YOLO teraz robił. Głupio. A w Sylwestra w Tomb Raider. Ta, w Sylwestra to ta. Siema królik. Klasyka, nie? Tomb Raider. W Sylwestra. Ja strzeliłem, bo i tak uznałem, że prawdopodobnie tutaj podjedzie na blisko, więc i tak to by... Nie wiem, czy się świecę. Prawdopodobnie tak, no. Dlatego się tylko na chwilkę wychyliłem, bo wiedziałem, że się pewnie zaświecę. Jestem czołgiem ciężkim, jednak kamuflażu nie mam za bardzo na tym czołgu. Na jednym załogancie ledwo, więc nie mam co liczyć na jakiś kamuflaż super. Kto mu tak F mu wyjebał, okej.
Jezu, nie dawajcie się tak jebać za darmo. Nice. Ładny strzał. Może go dobiję. Dobitet. Czy zostało Progetto 66? FV. Gdzieś ujebany w rogu mapy. No i ta 704, która dostała prawdopodobnie dwa strzały ode mnie. Ile na kicie? A nie wiem, 91,5, coś takiego, nie wiem, to jest procent zrobiłem. Może trochę więcej, bo chyba nie poczekałem do końca bitwy ostatniej, więc... A tam było chujowo dość, więc no, nawet trochę więcej niż procent może zwaliłem, niestety. Było kilka fajnych bitew, mi siadły w pewnym momencie, ale potem dwie wyjebki drużynek, takie ostre i potem ja zajebałem sprawę też w jednej bitwie, bo się nie wycofałem na czas. Zostałem sfarmiony. Solidnie. Jadem po FV-a. Miękka moja pała. Jaka kuna tam, siema, cześć. Jaka kuna tam, kunę ja twą mam, yo. Uff, 4, 4, 6, dobra. Nice. Będzie MK chyba. Chociaż nie wiem, jakie są teraz wymagania na nim. Bardzo wysokie, czy niezbyt? 4,5 tysiąca, 3000 spota na dziesiątkach to może być. Siema, Touch of the Priest, hej. Jeszcze jeden strzał na ślepo chyba w tego Leo wpadł, nie? Pierwsza klasa tylko, no. 4800, 3000 spota, dwa fragi. Ile expa? 1252, to mało expa coś. Mało coś expa.